Hejka kochani, jakiś czas temu w haulu zakupowym pokazywałam Wam olejek z Rituals do twarzy i zaczęłam go właśnie testować i słuchajcie, mam go właśnie na twarzy i yy, tak jak mówiłam, że jest to czysty olejek z, ze słodkich migdałów, yy, z jojoby i z, yy, olejek z dzikiej róży. Słuchajcie, ja mam go właśnie na twarzy i chciałam, właśnie nałożyłam go i chciałam zobaczyć, jak, jak się będzie utrzymy, jak się będzie utrzymywał i zachowywał. Bardzo fajnie wsiąka, nie trzeba długo czekać. Ja mam tylko nałożony właśnie ten olejek i do tego od razu podkład i makijaż. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Fajny, nie wiem, czy tutaj to światło dobrze pokazuje, ale może w kamerce się świecę, ale powiem Wam, że jest bardzo fajny, taki promienny wygląd, bardzo mi się podoba i powiem Wam, że zobaczymy, jak on się będzie zachowywał dalej. Dam Wam znać. No i yy, uciekam yy, robić sobie śniadanie. Kochani, witam się z Wami z kuchni. Robię sobie dzisiaj na śniadanko omleta. Zaraz Wam pokażę, jak, co używam do omlecika. I tutaj mamy tak, kochani, trzy łyżki, trzy łyżki płatków owsianych, dwa jajka, banana, cynamon. Używam też, kochani, kurkumy. Jest to bardzo fajne i bardzo zdrowe zioło. Ja Wam polecam, poczytajcie sobie na temat kurkumy. O, właśnie tak sobie sypnę. I jeszcze dodaję mleko migdałowe. Tutaj jest Acti Leaf. To jest z Aldika jakieś takie mleko niesłodzone. Dodaję właśnie, żeby była konsystencja troszkę taka rzadka, ale ono później fajnie się robi, jak on rośnie właśnie na tej patelni, to on wtedy się robi taki pulchny. Ok, zaraz Wam pokażę, jak on będzie wyglądał, jak już wymieszam składniki, będzie na patelni. Kochani, tak już właśnie wygląda omlet na patelni. Fajny jest właśnie taki pulchny. Ja Wam zaraz pokażę. Zawsze tak nakłuwam go widelcem, żeby zobaczyć, czy on jest już taki właśnie fajny. I kochani, będę do Was się później odzywać, ponieważ Yy, nie, nie wspominałam Was, ale yy, nie wspominałam Wam, ale wybieramy się do Polski na yy, yy, wakacje i wiecie co, Będzie, będę się do Was odzywać, bo jeszcze muszę skoczyć do miasta, zrobić yy, ma, tam drobne zakupy dla yy, bliskich i może pokażę Wam, co kupiłam, jak może się uda i wiecie co. Kochani, jeszcze chciałam Wam przed wyjściem pokazać, co mam na sobie. Dzisiaj u nas jest temperatura piętnaście stopni, no i nie jest właśnie za ciepło, chociaż mamy lato, więc Wam pokażę, co mam na sobie. I tak, yy, ogólnie to tak, płaszcz mam z H M u z wyprzedaży, bardzo fajny. Ja Wam powiem, że on kosztował sześćdziesiąt pięć euro, ale yy, on był na wyprzedaży, ja chyba za niego dałam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Bardzo fajny, taki klasyczny, ja właśnie lubię tak y, do różnych y, stylizacji mieszać właśnie sportowe z eleganckim. Y, jego można, kochani, nosić, ja Wam zaraz tutaj pokażę. Można go sobie założyć tak, przez włosy tu nie widać. On ma tutaj taki kołnierz drugi. Można sobie go nosić tak, możemy go zapiąć tutaj. Może być tak bardziej prosto. Szybciutko Wam jeszcze tak pokażę. O, i z kołnierzykiem. Bardzo fajny look. I, ale ja dzisiaj mam odpięty i on ma tutaj taką oklapkę i z tyłu też jest coś takiego. I ja dzisiaj będę trochę odpięta, nie chcę, żeby mi było za gorąco. I jeszcze Wam pokażę, yy, o, jeszcze Wam pokażę na dole mam dżinsy, to już jest z jakiejś yy, chyba sieciówki, kiedyś kupiłam w Holandii, jak byłam właśnie. I y, buty mam z, nie wiem, czy to widać, zaraz jeszcze raz pokażę. Buty mam z Clarksa, to są skórzane, takie brudny róż, bardzo wygodne, zapinane na rzepy. Też już mam je chyba z dwa czy trzy sezony, bardzo wygodne. No i kochani, odezwę się do Was później, jak wrócę i może Wam pokażę, co udało mi się kupić dla bliskich. A jeszcze, kochani, na ustach mam błyszczyk z polecenia Ani z kanału Fokusowana. Są, jest to błyszczyk z Essence i kolor zero sześć. Bardzo fajny, taki naturalny kolor. Pozdrawiam Cię, Aniu. I jeszcze zakładam plecak, bo musi być mi wygodnie, bo pamiętajcie, zawsze trzeba stawiać na wygodę. No i plecak zakładam i to się tak prezentuje. No i trzymajcie się i odezwę się do Was później. Pa! Kochani, witam się z Wami ponownie. Ja już jestem po zakupach i może Wam od razu szybko pokażę, co mi się udało zakupić. I będzie tak, może najpierw byłam w sklepie Next i kupiłam perfumy, bardzo fajne. Są to perfumy Paradise for Femme. O, tak wygląda, bardzo fajne opakowanie. <clears throat> I to są nuty Słodkie, z magnolia, róża, sandalwood, apel i lemon. Tak się prezen-, tak się prezentują te perfumy. O, bardzo fajne, bo tester wąchałam, więc super. <clears throat> Dalej kupiłam odżywkę i szampon do włosów. <clears throat> To są do włosów farbowanych Maui Moisture. To jest bardzo fajna firma, ona jest w Superdrugu i te, to są kosmetyki wegańskie, bez żadnych minerałów, silikonów, S L S-ów, parabenów, bez niczego. Bardzo fajne produkty. Polecam. <clears throat> Dalej, będąc w Zarze, też kupiłam perfumy, ale to dla siebie. Bardzo fajne, sto mililitrów za trzynaście euro. I to jest magnolia, gardenia i amber. Bardzo fajny zapach i perfumy trzynaście euro. W Superdrugu kupiłam też dla siebie dwa dezodoranty Sanex <clears throat> Invisible. To jest przeciwko y, y, białym plamom na ciemnych ubrankach. Bardzo fajne są te produkty z Sanex, bo one są, jak ktoś ma bardzo wrażliwą skórę pod pachami, to bardzo fajnie łagodzą. Następnie, będąc w, w Primarku, kupiłam y, takie termoforki. Wiecie co, to jest bardzo fajna sprawa. Już wcześniej chciałam kupić, ale ich nie było. I to jest bardzo fajna sprawa. O, i one w środku mają tutaj taką gumę. I to jest bardzo fajna sprawa, jak jesteś, jak jest wam zimno, jesteście przeziębione albo no, y, czy was brzuch boli, to jest bardzo fajne, są takie te termoforki. To kupiłam właśnie takie y, w Primarku. Później, będąc w sklepie <clears throat> Regata, kupiłam polar. Bardzo fajny, czerwony, taki duży. O, proszę. Kochani, w ogóle te wszystkie rzeczy, co Wam też pokazuję, to są prezenty, a dla mnie to tylko jedne perfumy i te dezodoranty antyperspiracyjne. Następnie w H M kupiłam takie oto bluzeczki. One mają bardzo fajny skład, bo jest tutaj wiskoza i bawełna. O, proszę bardzo. Takie obcisłe, bardzo fajne. Wserek jest tutaj dekolt. <clears throat> I słuchajcie, będąc w T K Maxie, z polecenia Ka- Karolinki z kanału Brave Wave kupiłam paletkę Becca Khloe and Malika. Jestem tak podekscytowana, wiecie co, że po prostu jak weszłam tam i zobaczyłam je na półce, to po prostu myślałam, że oszaleję. Proszę, zobaczcie.
No po prostu one są tak cudowne, że naprawdę cudo. Będę testować, a jestem pod wielkim wrażeniem, że udało mi się je kupić i one były w cenie trzydzieści pięć euro. Ok. Następnie też kupiłam w T K Maxie olejek po kąpieli i do masażu, bo ja uwielbiam olejki i to jest konopia i jojoba. Taki fajny olejek, to jest wygładzający i bardzo fajny zapach, słodziutki. I powiem Wam, że on kosztował siedem euro w szklanym opakowaniu. <clears throat> I ostatnia rzecz to są gumki Invisibobble. To są te gumeczki takie, wiecie, te plastikowe takie do włosów i one kosztowały z siedmiu euro na cztery. Bardzo fajnie też mi się udało właśnie zakupić. I słuchajcie, to by było na, na tyle. Myślę, że zakupy yy, Wam się spodobały. To są też prezenty. Nie mówiłam co dla kogo, bo wiem, że ten filmik będą oglądali moi bliscy. No i słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się do następnego. Pa!